Przewaga fizyczna oczywiście jest istotna, tak jak w każdej rywalizacji, tu finał nie będzie się zbytnio różnił od innych faz, od innych serii fazy playoff. Myślę, że tutaj Śląsk od początku sezonu miał największe możliwości w tym zakresie. Bardzo dobre warunki fizyczne poszczególnych zawodników i myślę, że tutaj na pozycji 5 może być przewaga wrocławian. Dziewa i Parachowski dają większe możliwości niż może Fein, który będzie w tym zakresie troszkę osamotniony i myślę też, że pozycja obwodowa, czyli te pozycje 1-2 i potencjał fizyczny przede wszystkim Martina i Kolendy tu może górować nad rywalami ze Szczecina. Pozycja 3 jest tutaj taka wyjątkowa. To myślę, że Cuthbertson jest w stanie stawić czoła rywalom ze Śląska, bo Cuthbertson gra z ogromną energią, z dużym poświęceniem i tutaj myślę, że jest wiodącym graczem Kinga od samego początku fazy playoff i wielokrotnie zarówno w serii z Anwilem, jak i w serii ze Stalą Ostrów wykonywał bardzo ważne akcje i ta jego fizyczność na pozycji 3 bardzo się Kingowi przydawała.